My żyjemy w sytuacji, w której telewizja publiczna, na którą ja płacę podatki i wy płacicie swoje podatki, dezinformuje nas właściwie każdego dnia. Na przykład pozycjonując potencjalne, a niezgodne z prawdą i publicznie przeze mnie krytykowane czy pokazujące za moją sprawą, że to jest nieprawda. Telewizja publiczna dezinformuje, że na przykład prezydent Polski jest za wystąpieniem Polski z Unii Europejskiej. No, żyjemy w sytuacji, w której telewizja publiczna czy część telewizji komercyjnych, które kształtują świadomość dużej części Polaków, regularnie każdego dnia dezinformuje o funkcjonowaniu organów państwa polskiego albo wpływała za sprawą swojej dezinformacji na kampanię wyborczą, na proces wyborczy. Mówimy o instytucji publicznej.
Tu się na szczęście nie udało.
Tu się oczywiście nie udało, no bo to już wyglądało tak nienaturalnie i było tak odległe od prawdy, że nikt rozsądny w to nie uwierzył. A tymczasem chcemy zabierać Polakom, którzy mają prawo do tego, aby dzielić się swoimi opiniami, możliwość dzielenia się tymi opiniami w internecie. To znaczy ja uznaję, że powinniśmy zacząć od pewnych kwestii zasadniczych, nie godząc się na to, aby pod pseudonimem współpracownik prezesów ważnych spółek czy ministrów w polskim rządzie obrażał nie tylko osoby publiczne, ale także innych użytkowników internetu. Nie powinniśmy godzić się na to, aby płacić środki finansowe na regularną dezinformację i propagandę i potem być może uregulować kwestie, które są pewnym zagrożeniem dla działalności internetu. A to jest, drodzy Państwo, taki rodzaj czy chęć wprowadzenia głębokiej nadregulacji i zabrania głosu wielu z was, którzy pod imieniem i nazwiskiem dzielą się swoimi opiniami, które być może nie są mainstreamem, być może ktoś się z nimi nie zgadza. Ja zadaję sobie też pytanie nad katalogiem tych 27 spraw. Oczywiście część z nich jest zasadniczych. Jestem zdecydowanym przeciwnikiem oczywiście, aby nadużywać wizerunku osób do tego, żeby promować jakieś oferty komercyjne, szczególnie jeśli to nie jest zgodne ze stanowiskiem tych osób. Jestem oczywiście przeciwny temu, aby w internecie można było promować handel ludźmi i te wszystkie złe rzeczy, które są wymierzone, ale zastanawiam się, czy oddanie decyzji i guzika o tym, co jest prawidłowe, a co jest nieprawidłowe, urzędnikowi, który jest wskazany przez premiera Rzeczypospolitej Polskiej, niezależnie od tego. Dzisiaj mamy takiego premiera, za jakiś czas będziemy mieć innego premiera i zastanawiam się, czy jest zgodne z polityką platform cyfrowych albo rządu to, aby mówić wprost, że małżeństwo jest związkiem kobiety i mężczyzny zgodnie z polską konstytucją. Czy jest zgodne poruszanie się w przestrzeni internetowej z hasłami, czy to, w których jest płeć żeńska i jest płeć męska. Ja nie wiem, kto będzie decydował o wciskaniu guzika, co jest prawidłowe, a co nie jest prawidłowe. Więc takie zagrożenia wokół tej ustawy widzę jako człowiek głęboko przywiązany do wolności i prezydent świadomy, że żeby zacząć cenzurę w internecie, powinniśmy naprawdę usystematyzować kwestie publicznych organów, instytucji, telewizji publicznej, które nie mogą dezinformować.
Brawo, panie prezydencie, szacunek. Ale dziewczynka z zapałkami, która zamierza wzniecić wielki pożar w stosunkach pomiędzy Polakami a Ukraińcami mieszkającymi w Polsce, ma swój własny sposób na walkę w internecie z Polakami, którzy mają inny punkt widzenia niż ona sama. Teraz już wiem, dlaczego mój kanał przez ostatnie 4 lata ma takie trudności. Stałe cięcie subskrypcji, zasięgów, aczkolwiek wyrażam tylko swoje zdanie, na które mam prawo, tak samo jak każdy i które jest gwarantowane Konstytucją Polski. I co na to pan prezydent Karol Nawrocki? Posłuchajcie proszę, co tym razem wymyśliła owa dziewczynka z zapałkami, pisząc na swoim Facebook kanale. Eksperci są zgodni, to nowy i najskuteczniejszy sposób na walkę z propagandą. Serwis YouTube pokazuje, jak skutecznie walczyć z rosyjską dezinformacją i fake newsami, chociaż nie oznacza to, że platforma jest całkowicie czysta od propagandy. Widać, że farmy trolli są tam aktywnie i masowo zwalczane. Świadczy o tym m.in. usunięcie ponad 11 tysięcy kont powiązanych z Rosją i Chinami tylko w samym 2025 roku. Kluczem do sukcesu jest deplatforming, proces usuwania źródeł dezinformacji z platform społecznościowych. To obecnie najskuteczniejszy i najtańszy sposób walki z kłamstwem w sieci z kilku powodów. Odbiera widownię. Proces ten błyskawicznie unieważnia zasięgi budowane latami przez propagandzistów. Generuje ogromne koszty, zmusza agresora do tworzenia nowych kont i żmudnego budowania audytorium od zera. Czyni propagandę nieopłacalną. Dzięki deplatformizacji wojna informacyjna staje się dla kłamców procesem zbyt czasochłonnym i kosztownym. Pamiętaj, że walka o prawdę to nasza wspólna sprawa. Ty również możesz reagować, zgłaszając toksyczne profile i nie dając kłamstwu zasięgów. I na koniec, a jakżeż inaczej, żebranie znowu o pieniądze. Do tego postu dodała kilka screenów. Czytamy.
Eksperci są zgodni, to najlepszy sposób na walkę z rosyjską propagandą. I jacy eksperci, powstaje pytanie, ci z otwartego dialogu czy z innych mętnych fundacji karmiących się z karmnika Sorosa? O rosyjskiej propagandzie dziewczynka z zapałkami mówiła już 10 lat temu, kiedy była jeszcze skromną wolontariuszką otwartego dialogu. Tak jest bardzo wygodnie okrzyknąć wszystkich, kto ma inne zdanie, rosyjskimi agentami karmiącymi się rosyjską propagandą. A czyją propagandą karmi się taka dziewczynka z zapałkami? Czy rzeczywiście myślę, że Ukraińcy jej wybaczą to, co obecnie robi, wspierając unicestwienie Ukrainy i swoich rodaków? Nigdy nie słyszałam, żeby nawoływała do pokoju, tylko o walce do ostatniego Ukraińca, ale tylko tych, którzy zostali na Ukrainie. Zwykle Ukraińcy nie chcą wojny, pragną jej tylko ci, kto na niej zarabia. I kolejny screen. Internet od momentu pełnoskalowej inwazji na Ukrainie stał się polem doświadczalnym dla rosyjskiej dezinformacji, półprawd i manipulacji. Niestety Europa wciąż zmaga się z brakiem skutecznych narzędzi do zwalczania jawnych kłamstw w sieci. YouTube pokazuje, że jednak wcale nie musi tak być. W samym 2025 roku serwis YouTube zablokował ponad 11 tysięcy kont zaangażowanych w szerzenie dezinformacji. Większość z nich była częścią skoordynowanych kampanii propagandowych powiązanych z Rosją i Chinami. Operacja pokazuje nie tylko, jak potężna jest dzisiaj machina manipulacji, ale również jak z nią skutecznie walczyć. Pierwsza tego typu operacja miała miejsce jeszcze w 2022 roku, gdy YouTube zablokował na całym świecie rosyjskie media. Powodem było usprawiedliwianie aktów rosyjskiego terroru i samej rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Ten krok stał się jednym z najbardziej znaczących przykładów deplatformingu w historii i realnym uderzeniem w machinę dezinformacji. Badania ekspertów od social mediów potwierdzają, najszybszym i najprostszym sposobem na zatrzymanie fake newsów jest właśnie deplatformacja. To nic innego jak odebranie źródłom dezinformacji dostępu do platform społecznościowych. Dlaczego to działa? Propaganda karmi się algorytmami i potrzebuje zasięgów, aby przetrwać. Gdy usuwamy jej źródło, odcinamy tlen dezinformacji, zanim zdąży zainfekować opinię publiczną. Tworzenie i prowadzenie farm trolli to ogromne koszta. Deplatformacja sprawia, że odbudowanie bazy obserwujących staje się dla propagandzistów czasochłonne i nieopłacalne.
Ale czy to nie jest cenzura? Nie. Platformy to prywatne przestrzenie. Usuwanie kont łamiących regulamin to dbanie o bezpieczeństwo użytkowników. Badania pokazują, że po usunięciu toksycznych kont ogólny poziom agresji i fake newsów w sieci drastycznie spada. Co ty możesz zrobić? Widzisz profil szerzący jawną rosyjską propagandę? Kliknij zgłoś, nie komentuj i nie udostępniaj kłamstw, nawet by je wyśmiać. To tylko zwiększy ich zasięgi. Jeśli bardzo chcesz się podzielić, zrób to za pomocą screenshota. Przekaż swoje 1,5% podatku na walkę z dezinformacją i nienawiścią. Więc, moi drodzy, macie tu instrukcję, jak postępować z tymi, którzy usilnie udowadniają, wmawiają polskiemu społeczeństwu, że wasze osobiste zdanie to nic innego jak rosyjska propaganda. To nie wymyśliła dziewczynka z zapałkami. Jeszcze 10 lat temu krzyczała w internecie o rosyjskiej propagandzie, kiedy widziała, że społeczeństwo polskie widzi, że coś jest nie tak. Potem obrosła w piórka. Dziś goście z Ukrainy, rzecz jasna ci, co czczą Stepana, zmieniają ulice w Warszawie, walczą z artystami z Rosji lub tymi, kto nie daj Boże występował w Rosji, zakazują ich występów w Polsce. Goście się panoszą i nawiązują Polakom swój punkt widzenia od Stepana, a potem jeszcze proszą o ochronę. Mam pytanie, kogo tak boi się dziewczynka z zapałkami, przed kim potrzebuje ochrony? I to na koszt polskiego podatnika. Pozdrawiam myślących.
A chciałaby pani wrócić na Ukrainę?
Tak, bardzo bym chciała. Ukraina niby jest blisko od Polski i zawsze mogę pojechać, jakby coś się wydarzyło. Natomiast zawsze mi brakuje. Brakuje mi Ukraińców, brakuje mi kultury ukraińskiej.
Jak to? Przecież ilu ich jest w Polsce, Ukraińców teraz?
Szacuje się, że około 300 tysięcy Ukraińców jest w Polsce. Codziennie na ulicy słyszę język ukraiński, ale brakuje Ukrainy. Mieszkając tutaj, my tworzymy tutaj swoją Ukrainę. My tutaj też mamy swoją kulturę, możemy tutaj rozmawiać po ukraińsku. Natomiast każdy sobie zdaje sprawę i my to rozumiemy, że my tutaj jesteśmy gośćmi.